Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie dowiecie się, jak odpicować mieszkanie, by osiągnąć super efekt i nie zbankrutować. Jak udomowić wnętrze, w którym żyjemy i nie wydać przy tym fortuny? Jak poprawić przestrzeń i nie władować się w gruby remont? Jest kilka sposobów, które pozwalają osiągnąć naprawdę spektakularne efekty i to niewielkim nakładem pracy i pieniędzy. Naklejki na ścianę. Puste ściany to chyba najpopularniejszy problem w mieszkaniach, do których dopiero co się wprowadzamy, bo najpierw zajmujemy się podstawowymi funkcjami, a dopiero później dekoracjami, a akurat ściany to jest dość duża przestrzeń, która mocno wpływa na odbiór całego wnętrza, więc fajnie by było móc je zapełnić dość szybko. Oczywiście jeśli chcecie mieć puste ściany, to nie ma w tym nic złego. Minimalistyczne wnętrza też mogą wyglądać pięknie i to jest super. Tylko czasem jest tak, że chcemy coś powiesić, tylko na przykład jeszcze nie mamy tych obrazów i plakatów, planujemy je kupić dopiero za jakiś czas, albo akurat w tym mieszkaniu nie możemy wiercić dziur w ścianach, a haczyki na klej z jakiegoś powodu nie chcą się trzymać. Na takie okoliczności dobrze pamiętać o alternatywie. A tą alternatywą są oczywiście naklejki na ścianę. Można je kupić na przykład na Allegro, jest naprawdę duży wybór i zarówno takie bardziej dekoracyjne, jakieś wzory kwiatowe na przykład, jak i takie proste, geometryczne, zwykłe kropki chociażby. Możecie je wtedy przykleić zupełnie losowo albo ułożyć jakiś wzór. Możecie miksować kolory i spersonalizować przestrzeń, która Was otacza w taki sposób, by lepiej się w niej czuć. Naklejki ścienne mogą kosztować nawet kilkaset złotych, ale da się je kupić już za kilka złotych. Co więcej, łatwo je potem odkleić, dlatego miłego eksperymentowania. Farba. Jakoś tak dziwnie się składa, że chyba większość problemów związanych z aranżowaniem wnętrza można rozwiązać za pomocą farby i pędzla. Pusta ściana i nie wiecie, co powiesić? Namalujcie jakiś ciekawy kształt. Krzesło, które zupełnie Wam się nie podoba? Pomalujcie je na swój ulubiony kolor. Malować można nawet tapicerki. Co więcej, to też nie musi być wielki wydatek i robota na cały weekend. Jeżeli chcecie przemalować stołek albo namalować jakiś kształt na ścianie, to spokojnie wystarczy Wam najmniejsze opakowanie farby, a może nawet tylko tester. Dobrym pomysłem może być również wykorzystanie szablonów. Dzięki nim będziecie mogli stworzyć piękny wzór na ścianie, nie mając specjalnych zdolności plastycznych i wykorzystując nieduże ilości farby, na przykład jakiejś, która została po innym remoncie. Tekstylia. Materiały wprowadzają do wnętrza dużo przytulności i warto się im dobrze przyjrzeć. Odpowiedni dobór narzuty, zasłon i poduszek naprawdę może odmienić wnętrze. Chociaż to wcale nie musi być budżetowa metamorfoza. Porządne zasłony potrafią być naprawdę bardzo drogie, dlatego jeżeli szukacie oszczędności, to może na początek zainwestujcie w poduszki.
Niemniej, jeżeli nie podoba Wam się sofa, to zamiast wymieniać mebel, na pewno taniej będzie na początek kupić piękną narzutę. Małe mebelki. Często jest tak, że w mieszkaniach, do których się wprowadzamy, jest już jakiś zestaw mebli i niekoniecznie wszystkie bardzo nam się podobają. Możemy je wymienić, ale jeżeli szukamy oszczędności, to nie będzie najlepszy kierunek. Dlatego fajnym pomysłem może być zainwestowanie w swoje małe mebelki. Swoje krzesło, jakiś nieduży fotel, mała komódka, coś, co będziemy mogli łatwo zabrać ze sobą w przypadku wyprowadzki, a co sprawi, że wnętrze będzie bardziej nasze. Oświetlenie. Bardzo często jedynym oświetleniem pokoju jest jedna lampa na środku sufitu. A to nie jest najlepszy kierunek, jeżeli chodzi o budowanie atmosfery wnętrza wieczorami. Dlatego, jeżeli chcecie troszkę poprawić klimat waszego pokoju, zainwestujcie w dodatkowe lampki. Oświetlenie dekoracyjne naprawdę potrafi zdziałać cuda. Nawet jeżeli nie kochacie aranżacji wnętrza, w którym mieszkacie, to dzięki oświetleniu wieczorami będziecie mogli o tym totalnie zapomnieć. Przypomnijcie sobie różne klimatyczne restauracje, w których byliście wieczorami, gdy uwaga skoncentrowana była na stoliku i pięknych dekoracjach na nim ustawionych i już nikt nie patrzył na rury pod sufitem i kable ciągnące się w rogu pokoju, bo po prostu tam było ciemno. Dobrze skonstruowane oświetlenie koncentruje naszą uwagę tam, gdzie chcemy, czyli na najładniejszych punktach. Pozwala nam się wyciszyć i cieszyć fantastycznym klimatem wnętrza, nawet jeżeli w ciągu dnia wcale nie jesteśmy nim zachwyceni. Lampy podłogowe, lampy stołowe, lampki choinkowe, cotton ballsy, a nawet lampiony na świeczki. To wszystko pomaga budować odpowiednią atmosferę. I co ważne, warto w to inwestować, bo w przypadku przeprowadzki łatwo będzie można wziąć to wszystko ze sobą i zaaranżować w nowym wnętrzu. W tym vlogu to już wszystko. Zostawcie łapkę w górę, a jeżeli uważacie, że nie powiedziałam o czymś istotnym, napiszcie o tym w komentarzach. A ja zapraszam do oglądania innych naszych filmów, subskrybowania Wnętrza Zewnętrza i obserwowania nas na Instagramie. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!